Alex z Chłopaków do wzięcia był jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w programie. Nie bał się mówić o tym, że źle czuje się w swoim ciele i pragnie zmian. Za to najprawdopodobniej pokochali go widzowie. Dziś już nie Alex, ale Aleksandra. Trzydziestotrzylatka z dumą prezentuje swoje odsłony na profilu na Facebooku. Niedawno zdecydowała się nawet na powiększenie ust.